Cześć, witajcie moi drodzy w kolejnym odcinku, w którym omawiamy bajki i przypowieści Ignacego Krasickiego. Jak zwykle playlist podpinam u góry, a my przechodzimy do odcinka. Ignacy Krasicki, Bogacz i Żebrak. Żebrak panu tłustemu, gdy się przypatrował, płakał. Tegoż wieczora tłusty zachorował. Pękł z sadła, dziedzic po nim, gdy jałmużny sypał, śmiał się żebrak nazajutrz i upił na stypie. Moi drodzy, ta bajka pokazuje nam dwa motywy. Po pierwsze, że każdy żebrak, każdy poszkodowany zostanie wynagrodzony. Że każdy, kto czuje się w jakiś sposób uciśniony, zostanie wynagrodzony. Z drugiej strony jednak, że osoby bogate powinny dzielić się z osobami biednymi. I to nie tylko w rozumieniu majątku. Chodzi też o majątek intelektualny. Chodzi o pozytywne cechy, czy też inne wartości. To, że ktoś ma więcej czegoś od kogoś innego, nie sprawia, że jest lepszy. Sprawia bardziej, że powinien dzielić się tymi wartościami. Czy to pieniądzem, czy to umiejętnościami, czy to wartościami, czy to zdrowiem. Dajcie znać, co wy sądzicie o tym w komentarzu. Mam nadzieję, że się podobało. Jeśli tak, zostaw łapkę w górę, napisz coś miłego w komentarzu, a my widzimy się w kolejnym odcinku. Ja jestem Jay-Z. Cześć!